Czy przydarzyła ci się kiedyś seria wydarzeń tak nieprawdopodobnych, tak dziwnie powiązanych, że słowo przypadek po prostu do nich nie pasowało? Może to był moment, który sprawił, że zastanowiłeś się nad głębszym znaczeniem tych zdarzeń? Może pomyślałeś o dawno niewidzianym przyjacielu, a chwilę później zadzwonił telefon? To uczucie, jakby wszechświat słuchał twoich myśli i reagował na nie. A może natknąłeś się na idealne rozwiązanie problemu dokładnie wtedy, gdy najbardziej go potrzebowałeś? Jakby odpowiedź była tam, czekając na ciebie w odpowiednim momencie. Te doświadczenia, które zdają się przeczyć prawom prawdopodobieństwa i logiki, są często nazywane synchronicznościami. To chwile, które sprawiają, że zastanawiamy się nad naturą rzeczywistości. To momenty, w których tkanina codziennego życia zdaje się migotać, ujawniając głębszy, bardziej tajemniczy porządek. Jakbyśmy na chwilę mogli zajrzeć za kurtynę codzienności. Termin synchroniczność został ukuty przez znanego szwajcarskiego psychiatrę Carla Junga. Jego prace otworzyły nowe perspektywy w zrozumieniu ludzkiej psychiki. Jung poświęcił znaczną część swojego życia na badanie ukrytych głębin ludzkiej psychiki. Jego badania były pionierskie i wciąż inspirują współczesnych badaczy. Fascynowały go sny, symbole i niewidzialne siły kształtujące nasze myśli, uczucia i doświadczenia. Wierzył, że te elementy są kluczowe do zrozumienia ludzkiej natury. Synchroniczność dla Junga nie była jedynie ciekawym fenomenem. Była ona dziurką od klucza, przez którą mogliśmy dostrzec wzajemne powiązania wszystkich rzeczy ukryte w codziennych zdarzeniach. Była ona dziurką od klucza, przez którą mogliśmy dostrzec wzajemne powiązania wszystkich rzeczy. To jakbyśmy mogli zobaczyć niewidzialne nici łączące wszystko wokół nas. Jung wierzył, że synchroniczność działa poza sferą przyczyny i skutku. To zjawisko, które wykracza poza tradycyjne rozumienie czasu i przestrzeni. Zamiast jednego zdarzenia bezpośrednio powodującego drugie, synchroniczności sugerują ukryty wzorzec, znaczący zbieg okoliczności, który wskazuje na głębszy, leżący u podstaw porządek. To jakby wszechświat miał swoje własne, tajemnicze plany. Te zdarzenia często wydają się szeptać: uważaj, dzieje się tu coś więcej niż dostrzega oko. To jakby wszechświat próbował przekazać nam ukryte wiadomości.
W świecie coraz bardziej zdominowanym przez racjonalność i naukowy materializm, koncepcja synchroniczności może wydawać się zarówno intrygująca, jak i niepokojąca. Wzywa nas do ponownego przemyślenia naszych przekonań. Kwestionuje ona nasze konwencjonalne rozumienie rzeczywistości i zachęca nas do rozważenia możliwości istnienia świata nasyconego sensem, celem i odrobiną magii. To zaproszenie do odkrywania tajemnic wszechświata.
Aby naprawdę pojąć istotę synchroniczności, musimy najpierw odróżnić ją od zwykłego zbiegu okoliczności. Synchroniczność to coś więcej niż tylko przypadkowe zdarzenia. Zbiegi okoliczności to przypadkowe zdarzenia, które dzieją się przez przypadek. Są to sytuacje, które nie mają głębszego znaczenia i nie wpływają na nasze życie w istotny sposób. Są jak statki mijające się w nocy, których trasy na krótko się przecinają, ale nie mają głębszego znaczenia. Te spotkania są efemeryczne i nie pozostawiają trwałego śladu. Synchroniczność jest jednak czymś innym. To zjawisko, które wydaje się być celowe i znaczące. Synchroniczności to nie tylko przypadkowe spotkania. To wydarzenia, które wydają się być zsynchronizowane z naszymi myślami, uczuciami lub intencjami. To znaczące zbiegi okoliczności, które niosą ze sobą głębokie poczucie celu i często wydają się być zgodne z naszymi wewnętrznymi myślami, uczuciami lub intencjami. Te momenty mogą zmienić nasze postrzeganie rzeczywistości. Wyobraź sobie, zmagasz się z trudną decyzją. Czujesz się zagubiony i niepewny, nie wiedząc, którą drogę wybrać. Rozważyłeś wszystkie za i przeciw, przeanalizowałeś sytuację z każdej strony, ale odpowiedź pozostaje nieuchwytna. Wydaje się, że nie ma jasnej drogi naprzód. A potem, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, natykasz się na książkę, cytat lub rozmowę, która oferuje idealne wskazówki. Dokładnie wtedy, gdy ich najbardziej potrzebujesz. To jakby wszechświat odpowiedział na twoje wewnętrzne pytania. To nie jest zwykły zbieg okoliczności. To coś więcej, coś, co wydaje się być zaplanowane. To synchroniczność w działaniu, prowadząca cię ku twemu najwyższemu dobru. Te momenty mogą dać ci pewność i jasność, której potrzebujesz. Innym sposobem na odróżnienie synchroniczności od przypadku jest emocjonalny wpływ, jaki ona na nas wywiera. Synchroniczność często wywołuje silne emocje. Zbiegi okoliczności mogą wywołać ulotne poczucie zaskoczenia lub rozbawienia. Są to krótkotrwałe emocje, które szybko przemijają.
Synchroniczność natomiast często pozostawia nas oniemiałych, zainspirowanych lub głęboko połączonych z czymś większym od nas samych. Te momenty mogą zmienić nasze życie i nasze postrzeganie świata. To tak jakby sam wszechświat próbował się z nami skomunikować, oferując wskazówki, wsparcie lub potwierdzenie na naszej życiowej drodze. Te znaki mogą być subtelne, ale ich wpływ jest głęboki. Jung wierzył, że synchroniczności pojawiają się wtedy, gdy nasz świadomy umysł jest w harmonii z naszym nieświadomym umysłem i ze zbiorową nieświadomością, uniwersalnym rezerwuarem wspólnych ludzkich doświadczeń i archetypów. To połączenie otwiera drzwi do głębszego zrozumienia. To zestrojenie tworzy otwarcie, przestrzeń, w której zasłona między światem wewnętrznym a zewnętrznym staje się cienka, pozwalając synchronicznościom przenikać. W tych momentach czujemy, że jesteśmy częścią czegoś większego.
Synchroniczność to nie tylko teoretyczna koncepcja zamknięta na kartach jungowskiej psychologii. To coś więcej niż tylko abstrakcyjna idea. To coś, co możemy zaobserwować w naszym codziennym życiu. To żywe, oddychające zjawisko, którego ludzie ze wszystkich środowisk doświadczają regularnie. Każdy z nas, niezależnie od pochodzenia, może doświadczyć tych magicznych chwil. Doświadczenia te mogą być tak proste, jak pomyślenie o kimś tuż przed tym, jak zadzwoni, co sprawia, że czujemy się bardziej połączeni z innymi. Lub tak złożone, jak seria powiązanych ze sobą wydarzeń, które zdają się prowadzić nas do określonego przeznaczenia. Te momenty mogą zmieniać nasze życie w sposób, którego nigdy byśmy się nie spodziewali. Pewna kobieta podzieliła się swoją historią o poszukiwaniu nowego mieszkania. Była to podróż pełna wyzwań i niespodzianek. Miała konkretną listę wymagań, w tym kominek i balkon, które trudno było znaleźć w jej budżecie. Poszukiwania wydawały się bezowocne. Pewnego wieczoru, zniechęcona, usiadła, by poczytać książkę. Chciała na chwilę oderwać się od stresu związanego z poszukiwaniami. Gdy otworzyła książkę, wypadła z niej kartka papieru. Było to coś, czego zupełnie się nie spodziewała. Było to ogłoszenie o wynajmie mieszkania, które idealnie odpowiadało jej kryteriom, łącznie z kominkiem i balkonem. To było jak znak od losu. Ogłoszenie było sprzed kilku miesięcy, ale postanowiła zadzwonić pod podany numer. Czuła, że musi spróbować. Ku jej zdumieniu mieszkanie było nadal dostępne. To był moment, który zmienił jej życie. W innym przypadku mężczyzna zmagał się ze znalezieniem celu w życiu. Czuł, że jego życie jest pozbawione sensu. Czuł się zagubiony i niepewny co do swojego kierunku.
Każdy dzień wydawał się być taki sam, bez celu. Pewnego dnia, spacerując po parku, zauważył grupę ludzi zebranych wokół mężczyzny grającego na saksofonie. To przyciągnęło jego uwagę. Muzyka głęboko w nim rezonowała, budząc w nim uśpioną od dawna pasję. To było jak przebudzenie. Wkrótce sam chwycił za saksofon i odkrył ukryty talent oraz odnowione poczucie celu. Muzyka stała się jego nową drogą. To synchroniczne spotkanie z muzyką rozpaliło w nim iskrę, prowadząc go nową, satysfakcjonującą ścieżką. Jego życie nabrało nowego sensu. To tylko kilka przykładów niezliczonych historii o synchroniczności, którymi dzielą się ludzie. Każda z tych historii jest wyjątkowa i inspirująca. Doświadczenia te przypominają nam, że nie jesteśmy jedynie odizolowanymi jednostkami poruszającymi się po przypadkowym i pozbawionym znaczenia wszechświecie. Jesteśmy częścią czegoś większego. Jesteśmy istotami połączonymi ze sobą, częścią sieci życia, która jest o wiele bogatsza i bardziej tajemnicza, niż często jesteśmy w stanie pojąć. Każdy z nas ma swoją rolę do odegrania w tej wielkiej symfonii życia. Nie zapomnijcie polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.